Według wybitnego neurobiologa Daniela Wolperta podstawową funkcją naszego mózgu jest nie jak wcześniej uważaliśmy myślenie, uczucia czy pamięć, a tworzenie skomplikowanych i precyzyjnych ruchów. Dokładnie tak. Jest tak dlatego, że ruchy i skurcze naszych mięśni są jedyną możliwością, w jaki sposób możemy oddziaływać na środowisko zewnętrzne. Inaczej natura skonsumowałaby nas bez żadnych skrupułów. Każda aktywność życiowa człowieka ma fundament ruchowy. Chodzisz i stoisz dzięki mięśniom, poruszasz swoją gałką oczną dzięki mięśniom, mrugasz dzięki nim, oddychasz dzięki mięśniom oddechowym i końcowo krew po twoim organizmie cyrkuluje tylko dlatego, że kurczy się mięsień sercowy. Te wszystkie skurcze i ruchy mięśni koordynuje mózg. Dlatego analizowanie funkcji mózgu bez pomyślenia o ruchu i o aktywności skurczach mięśni było po prostu niepoprawne. Dzięki osiągnięciom nowoczesnej nauki wiemy, że ta zależność działa w obie strony. Nie tylko mózg odpowiada za ruch, ale również ruch wpływa na mózg. Jak bardzo mogłoby się to wydawać nieprawdopodobne, to ruch wpływa na nasz nastrój, możliwości uczenia się, skupiania się, a także na zdrowie i starzenie się naszego mózgu. Ja nazywam się Kornel Pęksa, jestem fizjoterapeutą i trenerem i dziś pokażę Wam, jak z naukowego punktu widzenia ruch ratuje nasz mózg. Zacznijmy od wpływu wysiłku fizycznego na poziom neuroprzekaźników w mózgu. Pytanie za 100 punktów brzmi, dlaczego czasami czujesz się wesoły, smutny, a czasami nie potrafisz powiedzieć i jesteś apatyczny? Okazuje się, że jest z tym powiązany bezpośrednio poziom neuroprzekaźników w Twoim mózgu. Gdybym zaprosił naukowca, który zbadałby poziom tego neuroprzekaźnika, który masz w swojej głowie, mógłby on z zastraszającą precyzją ocenić, jak się będziesz czuł. Jeżeli byłby to lekarz, mógłby przypisać Ci leki na ten neuroprzekaźnik i moglibyśmy przewidzieć, w jaki sposób będziesz czuł się potem. Jest to dosyć przerażające, ale w ten sposób właśnie leczy się depresję. Zwiększa się ilość na przykład serotoniny w mózgu i człowiek czuje się lepiej. Wróćmy jednak do wysiłku fizycznego. Jak on wpływa na te neuroprzekaźniki? Otóż jest bardzo duża ilość dowodów naukowych, że wpływa najbardziej na trzy neuroprzekaźniki. Na dopaminę, serotoninę i norepinefrynę. Zacznijmy sobie od dopaminy. Dopamina jest to neuroprzekaźnik, który jest zaangażowany w układ nagrody. Odpowiada więc po pierwsze za motywowanie cię do podejmowania jakiejś czynności i później za satysfakcję, gdy uda ci się te czynności doprowadzić do końca. Tak więc jest to kluczowa sprawa, jeżeli chodzi o motywację do działania, sprawczość i podejmowanie inicjatyw w swoim życiu, które będą miały dla nas konkretny, kuszący efekt. Okazuje się jednak, że dopamina ma również inne powiązanie z ruchem.
Gdy się ruszasz, to dopamina odpowiada za koordynację ruchu w układzie pozapiramidowym, tak więc za równowagę i za sprawne, płynne przechodzenie tych ruchów w siebie. Po wysiłku fizycznym poziom dopaminy wzrasta i dzięki temu możesz czuć się lepiej. Ale powiesz, po co mi ta dopamina, jeżeli chwilkę po tym wysiłku będę miał ją wyższą, ale później znów wrócę do swojego baseline'u i nie będzie poprawy. Otóż okazuje się, że osoby, które regularnie uprawiają aktywność fizyczną, mają wyższy poziom magazynowanej dopaminy w mózgu, a także większą czułość receptorów na nią. Tak więc jeżeli jesteś oddanym sportowcem, może okazywać się, że będziesz ogólnie bardziej zmotywowaną do życia osobą, będziesz potrafił podejmować decyzje w bardziej zdyscyplinowany sposób, tak by dotrzeć do twojego upragnionego rezultatu. Tak więc nie wolno nie doceniać wpływu neuroprzekaźników, a zwłaszcza dopaminy, jak na sposób naszego życia, nie tylko na efekt po wysiłku fizycznym. Drugim kluczowym neuroprzekaźnikiem jest serotonina. Odpowiada ona za nasz bazowy nastrój, to znaczy jak się czujesz, czy jest to niepokój, apatia, a może poczucie harmonii i spokoju, pozytywne myślenie o przyszłości. W każdym razie wysiłek fizyczny, już nawet ten trwający od 20 do 40 minut, podnosi poziom serotoniny w mózgu, dzięki temu czujesz się spokojniej i pewniej. Niektórzy badacze porównują wręcz ten efekt do zażycia małej ilości Prozaku. Tak więc sam zdecyduj, czy chcesz sobie taki Prozac bez działań niepożądanych sprawić. Czy czujesz w swoim życiu, że trudno ci się skupić? Projekt z pracy, nauka, a ty po 5 minutach już lądujesz na Messengerze albo oglądasz kolejny filmik na YouTubie? Może być to spowodowane niskim poziomem noradrenaliny. Jest to przekaźnik w naszym mózgu, który odpowiada za możliwość skupienia się. Tak jak przewidujecie, wysiłek fizyczny wpływa na poziom właśnie tej noradrenaliny i dzięki temu możemy się skupić lepiej. Każdy z nas zna uczucie po godzinie biegania. Wracasz do domu i czujesz się jak mistrz zen, ponieważ nic nie stanowi problemu. Jesteś niby zmęczony fizycznie, ale twój umysł jest skupiony. Jest to związane właśnie z podwyższeniem poziomu noradrenaliny, czy inaczej norepinefryny. Ten efekt jest do tego stopnia widoczny, że badający, porównujący ilość słówek zapamiętanych po sesji godzinnej, po godzinnej sesji uczenia się języka jest o 20% wyższa u ludzi, którzy poświęcili zaledwie pół godzinki na kardio przed nauką. Dość mocny efekt. W swojej książce Spark John Ratey mówi o efekcie wysiłku fizycznego jak o wzięciu kolejnego medykamentu, czyli Ritalinu. Jest to medykament, który właśnie zwiększa poziom noradrenaliny w problemie z nadpobudliwością ruchową, z deficytem uwagi, tak jest, czyli z ADHD.
Cóż więc mogę Wam poradzić? Myślę, że duże problemy z koncentracją w naszym społeczeństwie, u dzieci, również u dorosłych, są związane z tym, że mamy również niski poziom wysiłku fizycznego w naszym społeczeństwie. Tak więc sami zdecydujcie, czy chcecie podążać za tym trendem, czy być może pójść w dobrą, lepszą stronę skupienia. Dzisiaj idziemy w naukę dosyć głęboko, no ale mam wrażenie, że po to tu jesteście. Był kiedyś w kręgach naukowych pogląd, że gdy twój układ nerwowy się rozwinie, to masz już określoną, daną ci liczbę neuronów i na pewno nie może być ona większa przez czas twojego życia, jest niezmienialna. Natomiast nowoczesna nauka zaczyna odkrywać neuroplastyczność, czyli to, jak nasz styl życia wpływa na nasz mózg, jak on się reorganizuje i przystosowuje do naszego trybu życia. Owszem, po 20 roku życia zaczynamy tracić już masę mózgową i z każdą dekadą jest jej mniej, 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 dlatego na starość mamy problemy z pamięcią, z kojarzeniem, a nawet z takimi rzeczami jak elastyczność poglądów. Jednak nie warto zapominać o tym, że wysiłek fizyczny, a także wysiłek umysłowy aktywnie wpływa na mózg, na jego reorganizowanie się, a także na odżywienie neuronów. W przypadku wysiłku fizycznego mamy do czynienia z wydzielaniem się białek, które odżywiają nasz mózg. Jest to konkretnie, uwaga, neurotroficzny czynnik wzrostu pochodzenia mózgowego, w skrócie bdnf. Jest to czynnik wzrostu, jest to białko, które odżywia nasze neurony, a także pozwala zachowywać starsze neurony i produkować nowe. Już po 20 minutach wysiłku fizycznego bdnf wzrasta o 32%. Jeżeli regularnie stymulujesz się wysiłkiem fizycznym, to również stymulujesz swój mózg i zapewniasz mu białka, które odżywiają neurony. A neurony są kluczową sprawą, jeżeli chodzi o sprawność Twojego mózgu, ponieważ neurony, formułując ze sobą synapsy, umożliwiają kojarzenie, przypominanie sobie i sprawne myślenie. Ośrodkiem w mózgu, który odpowiada za przyswajanie informacji, czyli za pamięć, za naukę, jest hipokamp. Skany elektryczne mózgu wykazały, że ludzie podczas wysiłku fizycznego posiadają większą aktywność elektryczną właśnie w hipokampie. Podobny wniosek można wysnuć na podstawie badań z myszami, gdzie myszy, które częściej uprawiały wysiłek fizyczny, mają fizycznie większy hipokamp. Dosłownie te ośrodki w mózgu po wycięciu, zbadaniu, zważeniu, zobaczeniu objętości są większe. Ale tutaj możecie być już zdziwieni i powiedzieć, że jest to naciągane, że czego ten wysiłek fizyczny nie robi. Ale już tłumaczę. Wyobraźcie sobie czasy, gdzie jeszcze cywilizacja nie istniała, gdzie nasz wysiłek fizyczny był głównie powodowany tym, że szukaliśmy jedzenia, polowaliśmy, gromadziliśmy coś. Wtedy nasza pamięć musiała być cały czas aktywna, ponieważ musieliśmy zapamiętywać Szlaki, którymi się poruszamy, gdzie rosną dobre owoce, gdzie są niebezpieczne zwierzęta, czego unikać. Od sprawności tej pamięci podczas wysiłku fizycznego zależało to, czy nie zostaniemy wyeliminowani. Tak więc nie wolno oddzielać pamięci od wysiłku. I te dwie rzeczy są nieodłącznie powiązane. Niestety w naszym społeczeństwie utarło się, że wysiłek fizyczny jest dla plebsu, a wysiłek intelektualny dla elity. Niestety muszę zdementować te plotki, ponieważ nauka wielokrotnie wykazała, na przykład w przypadku dzieci, że te bardziej sprawne uzyskują lepsze wyniki w testach. Dla mnie nie jestem zdziwiony ani trochę, ponieważ wysiłek fizyczny to lepsze ukrwienie całego ciała, w tym również i mózgu, również pobudzanie aktywności w hipokampie. To powinno być już dla wszystkich oczywiste i niekwestionowane. Ostatnim, sutym argumentem, o którym będę gromił, póki ten kanał istnieje, jest to, że regularny wysiłek fizyczny wpływa na jakość naszego układu krążenia. Większość ludzi myśli, że ta miażdżyca to jakaś tam ma wpływ na serce, może być większe ryzyko zawału, te zapchane żyły. Ale jest to bardzo krótkowzroczne, ponieważ organem, który jest bardzo mocno ukrwiony, jest również mózg. I nie chodzi mi tu wcale o ryzyko udaru. Chodzi mi o to, że gdy twoje naczynia krwionośne są od złej diety i braku wysiłku fizycznego po prostu mniej drożne, dostarczają mniej krwi, są mniej sprawne, mniej elastyczne, to również twój mózg ucierpi. Konsekwencje słabego stylu życia niestety dopadną również twoją głowę. I, żeby powiedzieć prosto, będziesz dziadział szybciej. Tak więc pomyśl o tym, czy naprawdę warto. Czy nie jest warto zrobić trochę cardio, zjeść troszkę więcej warzywek, trochę mniej tłuszczów nasyconych czy trans, mniej cheat foodów, mniej IIFYM, troszkę bardziej zdrowe podejście. To może Ci się opłacić na starość, ale tak tylko podpowiadam. Wysiłek fizyczny po raz kolejny udowadnia więc, że jest prawdziwym rogiem obfitości, jeżeli chodzi o satysfakcję z życia i zdrowie. Na przykład w badaniu z 2006 roku zbadano 19 tysięcy holenderskich bliźniaków i wykazano, że ten bliźniak, który był bardziej sprawny i bardziej aktywny fizycznie, miał wyższe noty, jeżeli chodzi o poziom satysfakcji z życia, szczęścia, mniej niepokoju, a także był bardziej skory do tego, żeby wychodzić do ludzi i spotykać się z innymi. Pojawia się więc kluczowe pytanie, które na pewno sobie zadawaliście, czyli jaki typ wysiłku jest najlepszy, jeżeli chodzi o pobudzanie mózgu do wzrostu, do reorganizacji, do jego regularnego odżywiania. Większość badań wskazuje tutaj na wysiłek aerobowy. Jest tak dlatego, że pobudza on ukrwienie mocniej niż wysiłek siłowy. Wysiłek siłowy jest to powiedzmy chwilka, minutka, a później długa przerwa. Natomiast okazuje się, że jest potrzebne duże podbicie w swoim tętnie na dłuższy okres czasu, na 20 do 40 minut.
Tą długość wysiłku należy powtarzać mniej więcej 3 do 4 razy w tygodniu. To jest zalecenie dla ludzi, którzy generalnie nic ze sobą nie robią, żeby uzyskać te benefity. Ponieważ jestem pewien, że wysiłek siłowy również ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o tkankę mózgową, ponieważ siła mięśni i ich odpowiednie przechodzenie przez całe zakresy ruchu również wpływa na neuroplastyczność, na jakość naszego mózgu. Tak więc nie zniechęcajcie się, ale po prostu warto dodać cardio. Z punktu widzenia mózgu fajne byłoby też to, żeby był to wysiłek najlepiej w społecznym otoczeniu, a także zmienny, czyli nie stały taki sam jak chomik na kółku, tylko na przykład taniec, czy gra w tenisa stołowego, czy piłka nożna. Z punktu widzenia mózgu będzie to najlepsze, ponieważ zmienność i te inne wzorce ruchowe, zaskoczenie, refleks, koordynacja, to wszystko świetnie działa, jeżeli chodzi o zachowywanie naszego mózgu w topowej kondycji. Zbliżamy się już do końca materiału. Oby udało mi się zmienić wasze myślenie o wysiłku i mózgu człowieka. Zostawiam was z tym. Pamiętajcie, że człowiek jest jak samochód. Musi jeździć. I lepiej uwierzcie w to, że sposób, w jaki jeździcie, wpływa na nasz silnik. Pozdrawiam, do zobaczenia.